Hej, dzisiaj chciałem Wam pokazać, co zrobić, aby nasz komputer wyłączał się, kiedy tam chcecie, lub nie robił tego, nie przechodził w stan uśpienia. W tym celu wchodzimy tutaj w znaczek Windowsa, wpisujemy ustawienia zasilania i uśpienia. Wchodzimy w te ustawienia. Jak widzicie, tutaj mamy ustawienia właśnie zasilania i uśpienia. Zaczynamy od ekranu. Tutaj sobie decydujemy, po jakim czasie, gdy nie wykonujemy żadnego ruchu na komputerze, wyłączy nam się po prostu ekran. Ja mam ustawione dwie godziny, wy możecie sobie ustawić od minuty do nigdy. Niżej przechodzimy do uśpienia komputera, czyli komputer, kiedy nam się cały uśpi. I tutaj też możecie sobie ustawić od minuty do nigdy. I jeżeli Wam pa- pasuje nigdy, no to dajecie nigdy, jeżeli Wam pasuje coś innego, no to sobie ustawiacie coś innego. To już wszystko. Dziękuję serdecznie, miłego dnia życzę. Pozdrawiam cieplutko, hej.